Doszły latem oczywiście, bo patrząc na wyjściową jedenastkę, no to przecież jest Ernst Löffelsend, który świetnie wszedł w polską pierwszą ligę. Janusz Niedźwiedź dokonuje dwóch zmian po meczu w Głogowie. Bochnak i Serafin wskakują do składu. Nie może grać Letniowski, bo pauzuje za kartki. Co ciekawe, to nie zmieniamy.
Dokładnie, takie same zestawienie, to co mówiłeś wcześniej, ŁKS kapitalnie gra u siebie, ale
Janusza Niedźwiedzia, czy z Widzewa, czy z Ruchu Chorzów. To zaczynamy ten pierwszy mecz szóstej kolejki. Już długie zagranie na połowę ŁKS-u, wybita piłka zebrana. Też się tak przyglądam, jak gra ŁKS, bo w tych poprzednich meczach zawsze sześciu piłkarzy było zaangażowanych w odbiór piłki na połowie przeciwnika, podchodziła wyżej obrona, ale tych czterech ludzi rzadko przekraczało połowę boiska, chyba że już był wysoko w posiadaniu piłki ŁKS. Teraz mocny strzał, jeszcze rykoszet i mamy bramkę na 1-0. Na to wygląda. Kamil Antonik chyba zdecydował się na strzał, a gdzieś ta piłka odbiła się od któregoś z zawodników ŁKS-u i Miedź prowadzi 1-0.
ciężka sytuacja, Kamil zaryzykował i dostał nagrodę. Strzela bramkę, Miedź Legnica, szósta minuta, 1-0.
Jeszcze raz zobaczmy.
Pierwszego słupka nie zdążył, dokładnie.
Strącił piłkę. Dośrodkowanie. Znów na środek, znów jest strzał, ale tylko chyba ta siatka i ten słupek za bramką. I chce wyciągać dobre wnioski, jeżeli chodzi o mecze wyjazdowe. Niezbyt dobrze wykonany stały fragment, ale jest piękne uderzenie, słupek! Jeszcze będzie dobitka. Niewiele brakowało, mielibyśmy gola przepięknego na jeden.
Przy tym stałym fragmencie zobaczmy, w strefie i zabrakło tutaj wyskoczenia do zawodnika z piłką.
Nie wiem, czy nie trącił piłki dłonią. Mimo wszystko
No, to nie jest zawodnik, który będzie stał między stoperami, ale jest w stanie się wrócić, odebrać piłkę, utrzymać, zrobić faul. Zawodnicy z jego drużyny są w stanie.
teraz prosty błąd przy wyprowadzeniu, nie ma gola! Świetna okazja, uderzał Gustaw Norlin.
Tutaj sytuacja groźna, ale nic nie wyszło i zwróciłem na niego uwagę, ale wiesz, przy trenerze Misiurze każdy zawodnik wygląda znakomicie. Tutaj przy okazji pozdrawiam cały sztab i lidera Ekstraklasy.
Uwaga, teraz kontra, znowu strzał z daleka i bramka! Proszę bardzo, wykonany stały fragment gry i Cordoba nam się melduje. On ma świetną lewą nogę, przy trzeciej ligi wychowanek Atletico Bilbao. No ale to jest naprawdę strzał palce lizać.
Zgadzam się z tobą, kapitalnie zejście na odwrotną stronę, z prawej strony lewonożny zawodnik, zejście do środka, przypomniał mi się bramkę, bo zobaczmy. Zespół z Legnicy cofnął się w niskim bloku, fajnie się asekurują, odległości między liniami bardzo małe.
Teraz dośrodkowanie, jest wreszcie strzał na bramkę. Pamiętajmy też, że raz uratował Wrąbla słupek. Serafin, on potrafi uderzyć.
Serafin! Poprzeczka! Ależ niewiele brakowało, byśmy mieli trzeciego gola. Się zastawił, wszedł przed Cordobę, odebrał mu bardzo łatwo piłkę. Jest znów ŁKS na połowie przeciwnika, ale to jest koniec pierwszej połowy spotkania. 45 minut za nami, na razie statystyki młodego wychowanka ŁKS-u, natomiast no, gdzieś dzisiaj zebrał doświadczenia, więc dwie roszady przeprowadzone. Zaczynamy.
I lepsze zespoły na świecie mają z tym problem.
I proszę, próbuje Jurkiewicz, dobre wejście. No i mamy rzut karny. Przypadkowa akcja. Dobre zachowanie Jurkiewicza. Zagrał w środek w pole karne, a tam głupie, nieodpowiedzialne zachowanie.
I
I w prostej sytuacji mamy szansę na kontaktowego gola. Nie miał do tego okazji, no to popatrzmy.
dobre zachowanie.
Piasecki czy Wrąbel. Jak będzie gol tutaj kontaktowy, to ten mecz się może nam rozkręcić. Piasecki, Piasecki pewnie! Piąty gol w sezonie i mamy 1-2. Piasecki trafia po raz piąty. Piasecki sam sobie tę sytuację wypracował po mocne dośrodkowanie i teraz problemy, ale ostatecznie Bobek piłki nie wypuścił. Rudol na pewno daleko to wrzuci. Rudol jest gęsto od niebieskich koszulek, piłka w rękach Wrąbla. Po meczu. Rozejrzał się Sebastian Krasny, podniósł rękę i to jest końcowy gwizdek. Miedź Legnica wygrywa z ŁKS-em 2-1, notuje swoje pierwsze zwycięstwo ŁKS.